Kochani, a teraz zapraszam wszystkie zodiakalne baranki, ponieważ czerwiec się zbliża wielkimi krokami, więc czas zobaczyć w takiej ogólnej energii, co karty pokazują na maj dla baranków, czego się spodziewać, czego oczekiwać, na co uważać, a co przyjmować pełnymi garściami. Ale oczywiście, jeśli chcecie indywidualny horoskop, jeszcze przez tydzień wykonuję, piszcie do mnie priv, kochani, bo widzę, że wszyscy zawsze na sam koniec. I potem jest wielki chaos, bo w końcu horoskopy na czerwiec robię 10 czerwca. Więc to już trochę potem już ma mało sensu w tym wszystkim, więc piszcie. A teraz sprawdzam ogólnie. Baranki. Przyjdzie jakieś uzdrowienie. Jeśli chodzi o relacje, relacje małżeńskie, pary, związki, może były jakieś konflikty, może było nie tak, ale jest szansa, że w czerwcu to wszystko się scali. Przyjdzie uzdrowienie na tle małżeństwa, pary, związku. Stabilności, więc kochani, warto walczyć, nie poddawać się. Ale mamy też coś na nie, żeby tak słodko nie było. To jest akurat nie dla singli. Single, singluszki moje kochane. Trzeba poczekać. Trzeba być singlem dalej. Singlowe baranki też są fajne. Nie ma się co tam pakować, trzeba się bawić, tańczyć. Nie, nie ma spotkania jakiejś jeszcze miłości w czerwcu. Ale za to są przyjaciele i ktoś przychodzi z pomocą. Jeśli będziecie dokonywać jakichś zmian życiowych. Typu przeprowadzka, remonty, sprzedaże czegoś, wyjazdy. Ktoś wam pomoże w tym, aby się udało. Więc kochani, do przodu. Też przyjdzie odpowiedź na wasze pytania, więc ktoś w końcu wam odpowie na wasze pytania. Może to być spotkanie, rozmowa, wiadomość, może to być do związków, do znajomości, rodzinnie, ale w końcu dostaniecie odpowiedź, na którą czekaliście, albo jeśli z urzędów lub sądów. No i nie bójcie się ryzyka, podejmujcie ryzyko, baranki w czerwcu. Kto nie ryzykuje, nie pije szampana. Pozdrawiam.